Wcześniej.
I jeszcze tylko powiem tyle. Proszę oddzielić, pan przewodniczący mówi, że chodzi o to, że młodzież pije. Młodzież to nie ma nic do tego, że młodzież pije, bo młodzieży sprzedający nie może sprzedać alkoholu. Jeżeli to jest człowiek niepełnoletni, to nikt mu tego alkoholu nie powinien sprzedać. I nie zmienicie tego ustawą, czy to będzie sklep czynny od 10 czy od 12. Jemu w ogóle nie wolno sprzedawać.
Wiem, ale jedno wejdę Pani w zdanie.
To jest raz. Tak.
Nagminnie była sytuacja, i to mogę powiedzieć na przykład o Szerzynach, kiedy szło, nie wiem, dwóch młodych szczyli, szedł z nimi trzeci, który miał 18 lat, im kupował i szli za sklep i rzeczywiście tą butelkę opróżniali. Więc to nie jest argument, to nie jest argument. Tu się nie do końca zgodzę. Natomiast nie patrzmy już teraz na to, jaka była motywacja.
Ale tego pan, tak, tylko tego pan nie zmieni godzinami otwarcia, bo tak jak mówię, temu młodemu, ten 18-letni kupi po 12 i dalej będą pić. Tym panowie niczego nie zmienią.
Podsumujmy tak, jaka jest Państwa propozycja, jakie są oczekiwania? Może tak, co Państwo proponujecie?
Proszę oddzielić Kościół, moim zdaniem, proszę oddzielić Kościół od handlu i wtedy uchwałę podjąć.
No ale nie, no co Pani proponuje?
Bo ksiądz, że
Ja chcę znać,
Żeby zlikwidować.
ja chcę jedną godzinę otwarcia.
jak by Pani widziała.
Dla wszystkich. Nie, że szerzyny są wyjątkiem, czy jakaś tam Podlesie jest wyjątkiem.
Dla wszystkich jedną godzinę.
Albo jesteśmy wszyscy równi i mamy godzinę 10, albo mamy 19, albo mamy 20.
Dobrze, czyli jedna godzina dla wszystkich. Sekundeczkę, teraz...
I najlepiej proszę oddzielić Kościół, bo ja uważam, że Kościół jest Kościołem, a handel jest handlem. To są dwie inne zupełnie rzeczy.
Dobrze, to już mamy jedną propozycję.
Dziękuję bardzo, bo to jest bez sensu.
Pan Strugała, jaka propozycja? Równo dla wszystkich. Dobrze, pan Michalski.
Trzecia moja propozycja, zlikwidować w ogóle zakaz, regulację, od której ma być otwarte. Powinno być wtedy, kiedy handlowiec sobie życzy, to wtedy sobie otwiera.
Kiedy widzi, że zarabia pieniądze.
Żyjemy w wolnym państwie, nie w państwie, prawda, żeby Rada nie brała pod uwagę, prawda, życzeń, że tak powiem, proboszcza czy kościoła.
Mamy trzecią propozycję. Jest trzecia propozycja.
Mówiąc.